Przychodzę Was, żeby Was zmotywować. Nie wiem, czy oglądaliście już mojego wczorajszego vloga. Jeżeli nie, to bardzo serdecznie Was na niego zapraszam, dlatego że jest on taki motywacyjny i zachęcający Was do podjęcia działania ze mną w marcu. Ogólnie nie tylko w marcu, ale cały czas, ale od marca zaczynamy, ruszamy się zdrowo, odżywiamy, badamy i tak dalej, i tak dalej, żeby zadbać o siebie. Pokazuję się Wam tu w całej okazałości, żeby nie było. Mm, Pokazuję Wam moją nieidealną figurę, ale jest jak jest i nie ma się co czarować i tutaj sobie coś jest, nie ma sobie co tutaj widzicie wycinać, odcinać, odsysać, dlatego że e, pokazuję Wam zarówno we vlogach, jak i na Instagramie to, jak rzeczywiście wyglądam, bo później spotkacie mnie na ulicy i powiecie, kurczę, a na Instagramie to ona była taka szczuplutka, a tutaj na ulicy coś jej się wylewa. Także